Dzień dobry, szczęść Boże. Zapraszam na krótką relację z tego, co udało nam się w tej akcji pomocy Ukrainie zrobić. Przy okazji na końcu filmu chciałbym się też odnieść do tych wszystkich maili, które otrzymuję, czy też komentarzy. W samej tej akcji zebraliśmy 300 zł na pomoc. Reszta została ufundowana przez fundację naszą, a dokładnie no, ze środków, które ja uzyskuję ze sprzedaży ikon, czy też pracy nad ikonografią, za co bardzo dziękuję za taką ilość zamówień i zaufania, co też pozwala mi dzięki tym zamówieniom pomagać. Komu pomogliśmy? Konkretnie pomogliśmy 128. Brygadzie Zakarpackiej, części zaopatrzeniowej, tam naszemu majorowi Petrowiczowi, którego dobrze znamy, i żołnierzom. Tam pomogliśmy żywnościowo, zakupiliśmy również pralkę i ekspres oraz taki termos, który tam sam się ciągle gotuje, woda jest gorąca woda w środku. Te rzeczy są bardzo potrzebne na froncie, na tej części takiej zaopatrzeniowej, no ponieważ żołnierze gdzieś muszą się oczyścić, gdzieś muszą tą kawę wypić. Następnie byliśmy u naszych przyjaciół z Azowa, ponieważ jak wiecie, wcześniej pracowałem w Mariupolu, w związku z tym mieliśmy kontakt z Azowem. Azow bardzo często nam pomagał z dzieciakami koło Mariupola, a my teraz pomagamy Azowowi. W związku z tym tam spotkaliśmy się z naszymi znajomymi, z przyjaciółmi, którzy należą do tej części. Tu była pomoc żywnościowa, ale też chcieliśmy udzielić takiej pomocy duchowej, czyli po prostu się spotkać, podnieść siebie nawzajem. To jest dla nas bardzo ważne. W tej też części byliśmy odwiedzić naszą snajper Marynę, która pracuje razem z batalionem gruzińskim. I to jest, tam też przywieźliśmy pomoc żywnościową, która była bardzo potrzebna. Też mogliśmy porozmawiać, pobyć chwilę razem. W międzyczasie byliśmy w Nikopolu, czyli w takim mieście, które jest naprzeciw elektrowni atomowej w Zaporożu.
I mogliśmy zobaczyć, jak wygląda ta tragedia związana ze spuszczeniem tamy i na Dnieprze, jak osuszyło się to miejsce i jak bardzo to wszystko upada gospodarczo również, ponieważ no, ci ludzie korzystali z tej wody tam i no, jest to bardzo, bardzo trudne, ale też musimy powiedzieć, że trwają prace nad tym, aby ludziom doprowadzić wodę z innych miejsc. Są kładzione rury, rurociągi i mimo tego, że latają bomby, Ukraińcy próbują się tam pozbierać. No i naszą najważniejszą częścią pomocy to jest oczywiście pomoc naszym dzieciakom, dzieciakom z Mariupola, które zostały ewakuowane, obecnie są w ośrodku Caritasu na Zakarpaciu. To jest ośrodek Caritasu, to nie jest własność nasza w pełni. Tutaj one przebywają, rozwijają się, tworzą przepiękną rodzinę. No i uczą się życia, a przede wszystkim pozbywają się traumy, dlatego im zostały zakupione środki czystości, jak proszek do prania i tak dalej. No 30 osób jednak wyprać to jest troszeczkę wydatku. I do tego wszystkiego zakupiliśmy artystyczne sprawy, a ostatecznie kupiliśmy również zamrażalkę, która przyda się do przechowywania żywności, a film z podziękowaniem puszczam teraz.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас в дитячому центру «Ковчег миру» і хочемо подякувати нашим добродіям, друзям з Польщі і фундації In Blessed Art за таке благословіння, морозильну камеру. А тепер ми будемо збирати з дітками ягоди, морозити, і в нас буде дуже смачних багато страв. Ми зможемо зберегти їх і ними користуватися. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви нас підтримуєте, благословляєте і бажаємо вам Божого благословення. Дякуємо вам.
Przed wyjazdem jeszcze pomogliśmy finansowo w zakupie stacji ładującej dla naszego Andrzeja. Andrzej to jest 20-latek, który został wysłany na front właściwie do strefy zero po bardzo krótkim szkoleniu. Dlatego próbujemy jemu pomóc i udało się. Myślę, że tutaj wielką odwagą wykazała się pani Wiktoria Szewczenko, która pomaga zresztą nieustannie. <clears throat> I udało się załatwić taką sprawę jak dron, zakupić dron Andrzejowi, zakupić mu wyposażenie takie podstawowe, które musi mieć na froncie i obecnie jest operatorem drona. Teraz jeszcze ma tą baterię ładującą, więc nie musi po prostu dzięki temu pracować w strefie zero.
Здоров'я. Хотілося подякувати пані Вікторії Шевченко і Хуберту Кампі за те, що долучилися до нашого збору на EcoFlow. Ми купили портативну зарядну станцію, яка допоможе нам при виконанні бойових завдань. Дякуємо.
I teraz chciałbym się odnieść jeszcze do tych wszystkich takich maili. Oczywiście bardzo dziękuję za te wszystkie wspierające maile. Ja w pełni rozumiem naszą sytuację też w Polsce, że nie jest wcale tak prosto i naprawdę ten, ale dziękuję, że ktoś po prostu potrafi napisać to, nie? Słuchaj, nie mam po prostu teraz, naprawdę nie mam, jest mi trudno. A co do maili takich jak na przykład, bo sporo było takich zarzutów, że na Ukrainie jest korupcja, w związku z tym ja nie będę pomagał, no to moja odpowiedź brzmi to w takim razie zamknijmy w Polsce również wszystkie zbiórki, bo w Polsce też jest korupcja. To nie ma tak, że korupcja gdzieś zniknęła nagle. Ale też to jest druga strona medalu tej korupcji. Trzeba się rozejrzeć szerzej, bo jeżeli powstaje korupcja, jeżeli ten, no to komuś trzeba zabrać. Kogoś trzeba zniszczyć, komuś trzeba wyciągnąć, żeby ta korupcja była. W związku z tym my pomagamy i ja przynajmniej staram się pomagać tym, którzy zostali skrzywdzeni, a nie tym, którzy krzywdzą. To jest dla mnie bardzo ważne. Także pamiętajmy o tym, że korupcja ma dwie strony. To nie jest tak, że to jest takie sobie o. Nie? Ktoś zostaje skrzywdzony i jemu trzeba pomóc. On odczuwa się w tym wszystkim sam. I dzięki temu, że pomagamy mimo tej korupcji, to też ja osobiście odczuwam, że to pomaga po prostu stanąć do walki z tą korupcją. Drugą tam zarzutem bardzo częstym jakimś takim było, że Ukraińcy w Polsce zachowują się tak, a nie inaczej, mają takie, a nie inne samochody, są bardzo, żądają wszystkiego i tam sobie robią jakieś dyskoteki ukraińskie i tak dalej. Szanowni, ja bym się tak tym aż nie przejmował zbytnio, ponieważ to są ludzie, którzy sami siebie skazali na tułaczkę. Bo właśnie ci ludzie siebie skazali na tułaczkę. Oni raczej nie będą mogli już wrócić na Ukrainę, bo jak to teraz ma być, nie? Uciekłeś i co? Nie pomogłeś, nic nie zrobiłeś? W związku z tym oni nigdy nie będą odczuwali życia w swoim kraju. Oni zawsze będą obcymi. I oni się sami na to skazali. I obojętnie, czy mają pieniądze, czy nie. Oni nigdy nie są u siebie. Także to jest ich kara i w sumie, czy jesteśmy na to jakoś w stanie wpłynąć? Ja myślę, że my jako Polacy musimy się jeszcze jednej rzeczy nauczyć, że jeżeli widzimy takie rzeczy, złe rzeczy, to musimy się nauczyć na nie reagować. Jeżeli widzimy złe rzeczy, czy łamanie prawa przez Ukrainę, chociażby wywieszanie na przykład flagi ukraińskiej w Polsce bez towarzystwa flagi polskiej, no to reagujmy, przecież mamy służby od tego i one naprawdę potrafią nam pomóc. To nie jest przecież aż takie trudne.
Powinniśmy nauczyć się reagować i też umieć zwracać uwagę, mieć odwagę na to, bo my jesteśmy u siebie. I trzeba o tym pamiętać. Jeszcze chciałbym się odnieść do takiego, dwóch takich właściwie bardzo przykrych maili, mówiących, że pomaganie Ukrainie to jest pomaganie korupcji. Ja bardzo przepraszam, ale to co, to moja cała praca na tych skrzynkach i zarabianie pieniążków i praca tutaj na Ukrainie to jest pomoc korupcji. Ja bardzo, bardzo proszę, zanim ktoś coś napisze, to żeby się zastanowił po prostu nad tym, że to, co pisze, to też może mieć drugą stronę medalu. Z góry dziękuję na przyszłość, bo to rani, naprawdę rani, to zniechęca bardzo, bardzo moją pracę, mój wysiłek. Chciałbym też tutaj zaznaczyć, że kochani, dla mnie to też nie jest takie proste wszystko i ja nie funkcjonuję na zasadzie fundacji, która ma tyle pieniędzy, że może sobie pozwolić na to, że po moim wyjeździe na przykład na Ukrainę i z powrotem, ja sobie zrobię wypłatę tam na przykład iluś tysięcy złotych za to, że byłem na delegacji. Ja jestem niezatrudniony w fundacji i ja nie otrzymuję środków, pracuję ciągle jako wolontariusz. Więc no, czasami to jest przykre. Ale też dziękuję wszystkim tym, którzy mnie tak podnoszą, podtrzymują na duchu. To jest bardzo fajne i bardzo, bardzo dziękuję. Nie rezygnuję z pomocy Ukrainie w żadnym wypadku i też proponuję nie rezygnować. Dlaczego? Są dwie takie opcje, które mnie dosyć mocno przekonują. Jeżeli Ukraina przegra, czyli jeżeli nie będziemy pomagać im tutaj na miejscu, nawet tym prostym ludziom, którzy może nie mają jakiegoś takiego wielkiego wpływu na wojnę, czy pojedynczemu żołnierzowi, który nie będzie miał wpływu na wojnę, ale zawsze mu pomagamy, to jeżeli Ukraina przegra, no to wizja jest jedna. Ukraińcy przyjdą do nas. Jeszcze więcej. Nie wiem, czy to jest opcja dobra. A z drugiej strony cała wschodnia granica będzie Rosją. Z Rosją. Czy to jest dla nas interesujące? No chyba nie. Nie wiem, ja uważam, że warto pomagać w Ukrainie, mimo tego, że wielu Ukraińców psuje to wszystko poprzez te swoje takie podejście dziwne. Ale tutaj na miejscu moja praca to nie jest tylko pomaganie, ale ja też wiele rozmawiam, bo Chrześcijańska Służba Ratunku to jest taka organizacja, która jest podzielona na takie grupy. Są grupy pomocy, czyli zaopatrzeniowe, grupy modlitewne, ale też grupa kapelańska. Ja przynależę do właściwie grupy tej pomocowej, ale po części też takiej właśnie pomocy duchowej. I zazwyczaj jak jestem na wschodzie, to mam okazję rozmawiać z żołnierzami i to o takich tematach naprawdę trudnych.
i wzajemnie się wspierać. I powiem Wam szczerze, że żołnierzy to bardzo, bardzo podnosi, że ktoś przyjeżdża i nie przyjeżdża tylko po to, żeby wręczyć Wam dary, zrobić sobie fotkę i pojechać, ale też chce porozmawiać, też chce pobyć. Ja wcześniej specjalnie się kształtowałem ku temu, żeby wiedzieć, o czym z żołnierzem rozmawiać, a o czym, znaczy o co w ogóle go nie pytać. To tyle. Zapraszam do fundacji, zapraszam do Wrocławia, bo już 15 września będzie wystawa. O tym będzie więcej na stronach fundacji. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i wytrzymanie 12 minut. I pozdrawiam bardzo serdecznie.